Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, mamy dzisiaj piękny, deszczowy dzień w Dumaguete. A ja zabieram Was na zakupy, bo muszę iść kupić parę rzeczy na później. I opowiem Wam o pewnej ciekawej sytuacji, którą zaobserwowałem tutaj na Filipinach. Nie wiem, czy tak jest wszędzie na całym świecie, czy to tylko na Filipinach po prostu takie osoby tutaj przylatują i zamieszkują, ale zaraz o tym. Zaczynamy. Dzisiaj nagranie, słuchajcie, będzie troszeczkę w innej formie, bo deszcz pada, a ja muszę iść do miasta. Muszę iść do miasta, więc pomyślałem sobie, że nagram dla was odcinek, żebyście po pierwsze dowiedzieli się o temacie, o którym chcę dzisiaj opowiedzieć, a dodatkowo zobaczyli trochę więcej Dumaguete z perspektywy osoby, która tutaj mieszka. Dumaguete, no to ja już wiecie, to jest jedno z takich, powiedzmy, średnich miast na Filipinach. I dzisiaj przejdziemy do miasta, a ja będę was opowiadał o tym, o czym miałem powiedzieć. Jak pewnie pamiętacie, albo i też nie, ale wczoraj, w środę, robiłem dla was streama na żywo z Filipin, gdzie mieliśmy opowiadać na bardzo fajne tematy, ale się okazało, że przyszła taka ulewa, burza delikatna i trochę pokrzyżowało mi plany, trochę wybiło mnie z tropu, no bo nie było prądu w całej okolicy. Później jak się okazało, to no spora część tutaj naszej okolicy nie miała prądu, wszystkie naokoło miejscowości, no i całe Dumaguete. I nie miało tego prądu przez naprawdę bardzo, bardzo długi okres, bo pierwszy prąd zniknął na jakieś 20 minut, 25 przed 12 w nocy, a później 20 minut po 12 zniknął i dopiero wrócił około 4:30 nad ranem. Ja czekałem do 3 nad ranem, bo myślałem, że jeszcze wróci, chciałem wszystko pozamykać, posprawdzać, czy wszystko jest ok. No ale już o 3 padłem całkowicie, poszedłem spać. No i już dopiero wstałem później o 7 rano, więc trochę niewyspany jestem. Ale dzisiaj właśnie temat poruszę z wami taki dosyć ciekawy, bo słuchajcie, przez to, że nie było tego prądu, no to oczywiście sprawa jest jasna. No, każdego obcokrajowca to denerwuje, że prądu nie ma, że coś się dzieje nie tak, no nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni, że w Europie na przykład by brakowało tak często prądu. Tutaj to się zdarza od czasu do czasu. Oczywiście też zależy od wyspy, od lokalizacji. Czym bardziej na uboczu, tym większe prawdopodobieństwo, że będzie częściej tego prądu brakowało. No jeżeli jesteśmy w centrum miasta, tutaj akurat bardzo sporadycznie się to zdarza, no ale ludzie o tym mówią. No i słuchajcie, w dniu dzisiejszym od rana tak samo padało. W zasadzie to cały czas padało, można powiedzieć. I prądu znowu nie było przez jakieś 20 minut. Jako że jestem administratorem i założyłem kiedyś taką grupę dla obcokrajowców w Dumaguete, gdzie po prostu ludzie sobie mogą dyskutować Na różne tematy. Też dzisiaj zobaczyłem, że jak tylko prąd wyłączyli, no to oczywiście pojawiły się pierwsze posty, że jak to jest, dlaczego tego prądu nie ma, co się znowu dzieje, że przecież żyjemy w XXI wieku, że wszędzie prąd powinien być, jak Filipiny mogą sobie na to pozwolić i tak dalej, i tak dalej. A ja, słuchajcie, po prostu odpisałem grzecznie, bardziej tak dla żartu, z uśmiechem do tej osoby, że no słuchaj, to może czasami warto wyjść z tego domu i przypomnieć sobie, gdzie się mieszka, no bo to są Filipiny, to jest kraj trzeciego świata, a nie, że środek Europy, gdzie wszystko jest pod dostatkiem i wszystko jest tak prosto załatwić i tak dalej, i tak dalej. No więc słuchajcie, ta osoba mi odpisała, że ale jak to Filipiny, przecież tutaj ten prąd powinien działać cały czas i tak dalej, i tak dalej. No słuchajcie, nie. Mam wrażenie, że inaczej. Jeżeli chcemy zamieszkać na Filipinach i wiemy, znamy się na tych Filipinach, wiemy, co tutaj jest, czego nie ma, to powinniśmy też mieć do tego pewnego rodzaju dystans i zrozumienie, że Filipiny, jak i każdy kraj, mają swoje plusy i minusy. No jednym z tych minusów na pewno jest właśnie to, że czasami ten jest problem z dostępem do wody, czy tam do prądu, czy do innych mediów. I trzeba się po prostu do tego przyzwyczaić. Trzeba zagryźć zęby, powiedzieć ok i iść dalej. Dlaczego? No bo to są minusy życia tutaj. Dlatego dziwię się strasznie, że zresztą wiecie, na Filipinach więcej mieszka obcokrajowców, którzy są po prostu w starszym wieku. Może bardziej zrzędliwi, nie wiem, nie wszyscy. Znam wielu tutaj obcokrajowców, emerytów, rencistów, którzy cieszą się, że mieszkają tutaj, cieszą się, że jest ciepło, cieszą się, że jest przyjemnie. No cieszą się z każdego tak naprawdę, z każdej podstawowej rzeczy. I oni są normalni. Ale jednak 80% tych starszych osób po prostu jest w stanie narzekać cały czas na co się dzieje. Tylko że ja właśnie tego nie do końca rozumiem, bo jeżeli ktoś się przeprowadza do jakiegoś kraju, to ma jakieś powody ku temu. No na pewno nikt się nie przeprowadza z własnej nieprzymuszonej woli do kraju, gdzie mu się nie będzie podobało, gdzie <laughs> będzie drożej, gdzie pogoda będzie nie taka, bo na przykład będzie za ciepło, albo będzie za zimno w innych krajach. No a tutaj niestety tak to jest. Ludzie się przeprowadzają na Filipiny i nagle się okazuje, że coś im się nie podoba. Więc ja dalej <laughs> próbuję im wytłumaczyć, słuchajcie, przecież jest tyle krajów na świecie i Filipiny na pewno nie należą, przynajmniej moim zdaniem, do jakiejś czołówki tych krajów, w których ja bym myślał, że są najlepsze do zamieszkania, ale mi się podobają. I jestem w stanie zrozumieć te wszystkie plusy i minusy mieszkania tutaj.
Ale jeżeli osoby są na emeryturze, są na przykład samotne, to czemu wybierają ten kraj? Bo jeszcze rozumiem, że jest kwestia taka, że na przykład ktoś ma żonę Filipinkę, mieszkał w Stanach Zjednoczonych wcześniej, no a teraz nagle przeprowadza się na Filipiny, bo ona tutaj ma rodzinę. No to okej, ale to dobra, dalej na siłę się przeprowadzasz na Filipiny. Więc czemu ludzie tak po prostu narzekają cały czas? Ja już po prostu nie wiem, no. Słuchajcie, dlatego właśnie zdania są zawsze podzielone. Jeżeli ktoś mieszka na Filipinach i jemu się tutaj podoba, to czemu dalej narzeka? Czemu ludzie nie są w stanie wrzucić na luz i po prostu sobie pomyśleć, że okej, jest jak jest, trudno, prądu nie ma, okej, nie ma tego problemu. Chwila odpoczynku, spokoju, prąd przecież wróci. Ale nie możemy oczekiwać, że Filipiny będą krajem idealnym, bo my tutaj mieszkamy i wszystko będzie pod nas robione. Oczywiście, że ta infrastruktura mogłaby być poprawiona i z roku na rok, słuchajcie, ona się poprawia. No może nie wszędzie, ale Filipiny się rozwijają. Rozwijają się w swoim tempie, takim jakim mogą. Także... No, dzięki, że mnie przepuściłeś na pasach. Także na pewno będzie lepiej, bo to widać, że jest coraz lepiej. Ale o ile będzie lepiej i jak szybko będzie lepiej, no to już się dowiemy dopiero za jakiś czas. No chyba, że będzie gorzej, ale raczej tego nie przewiduję. Także wracając do tego tematu głównego, mnie to naprawdę dziwi, że ludzie dalej mają tyle energii i czasu wolnego w ogóle, żeby na grupach komentować i narzekać na kraj, w którym mieszkają. Bo jeżeli mają pieniądze, to czemu nie wybiorą sobie takiego kraju, który im się spodoba, który będzie im odpowiadał, a naprawdę takich krajów jest bardzo dużo na świecie, gdzie życie jest tanie, gdzie nie ma problemu z wizami, gdzie pogoda jest ładna, bo to chyba w zasadzie... No i opieka zdrowotna, bo dla tych starszych osób ona jest naprawdę ważna. I tyle. No, a jeżeli chodzi o infrastrukturę <laughs> i elektryczną, to właśnie zobaczcie sobie tutaj na te słupy. I teraz ktoś zada pytanie, ale jak to działa? I każdy, kto mieszka na Filipinach, wam odpowie, nie mam pojęcia, jak to działa, ale działa. Zresztą kiedyś ktoś mi tłumaczył, że 90% tych kabli, które tutaj wiszą, to i tak już są w ogóle wyłączone, nie są aktywne. One po prostu wiszą, bo nie mają siły roboczej, żeby to sprzątnąć. No i one w sumie też całą taką konstrukcję podtrzymują. No ale słuchajcie, to jest centrum Dumaguete. Idziemy właśnie na główną ulicę i tak to wygląda. Zresztą przechodzimy teraz obok nawet Immigration Office. Po lewej stronie to, co widzicie, to JRC. To jest agencja, która załatwia sprawy wizowe. W tamtej alejce, a za tą agencją jest tak samo normalne biuro imigracyjne.
A teraz sobie zapomniałem, gdzie ja miałem iść do sklepu, bo się zagadałem z wami. A, dobra, już wiem gdzie. No, ale wracając do tematu, słuchajcie, jest wiele, wiele osób, które po prostu narzeka. Narzeka cały czas, że im się tutaj nie podoba. Więc ja nie wiem, co one tutaj robią. Ja naprawdę wychodzę z założenia, że Filipiny mają swoje plusy, mają swoje minusy. Może trochę więcej minusów, może trochę więcej plusów. Wszystko zależy od osoby, która tutaj chce zamieszkać. Więc czemu ludzie na siłę tutaj się przeprowadzają? Też pamiętajcie, że gdyby Filipiny były takim idealnym krajem, gdzie są same, same pozytywy, to raczej nie doszłoby do tego, znaczy doszłoby do tego właśnie, że 10 razy czy 20 razy więcej obcokrajowców by tutaj mieszkało. Ale że jest wolny wybór i każdy dobiera kraj pod siebie, no to mamy tak, a nie inaczej. Jestem w sklepie Mr. DIY, czyli taka chińszczyzna bardzo tania. Szukam pewnego rodzaju zabawek, kolorowanek, coś w tym rodzaju, żeby dzisiaj zająć się Emilią. Poszukać, znaczy, <laughs> Boże, poszukać, pokolorować jakieś rzeczy, może jakieś farbki kupić, ale tutaj za bardzo nie widzę. Tutaj taka taniocha, ale chyba gdzieś tutaj za rogiem powinny być więcej takich normalnych rzeczy. Zobaczcie, kredki, pisaki, farbki. Za wszystko pewnie zapłacę około, nie wiem, 15-20 zł, bo to jest naprawdę mega, mega tanio. Zresztą wszystko tutaj jest dostępne. Tylko oczywiście ta jakość tego jest taka, no powiedzmy, to nie jest jakość taka, że będzie to trwało wieczność, ale jak wiecie, jak to jest z dzieckiem małym, w moment ona to wykończy. Dobra, zbieramy się do kasy. Zakupy zrobione, to znaczy no zrobiona ta część w tym Mr. DIY. Kupiłem tam podstawowe te rzeczy dla Emilii, co widzieliście, ale później jeszcze dołożyłem takie podstawowe rzeczy do kuchni, które na przykład ja potrzebuję. Jakiś nowy nóż, deskę do krojenia świeżą, taką nową i jakieś tam jeszcze inne pierdołki, więc trochę więcej tego wyszło, ale za Emilii rzeczy zapłaciłem z 20 zł. Teraz jeszcze idę kupić jakąś spożywkę i może coś sobie dzisiaj przygotuję takiego na szybko do jedzenia, bo dziewczyny poszły na lunch ze znajomymi, a ja ostatnio nie chcę zamawiać jedzenia, chcę coś sobie samemu robić u góry, coś bardziej zdrowego, więc zobaczymy. Tylko nie wiem, czy tam już mogę nagrywać, ale i tak pewnie widzimy się za moment.
Trailer. You need to be like that.
Jak już pewnie zauważyliście, my wróciliśmy na mieszkanie, jesteśmy u nas u góry na tarasie. Emilia się bawi nowymi zabawkami. Emilia, too strong. Slowly.
Sorry, Daddy.
Slowly.
Naprawdę ma zabawę. Ułożyliśmy już puzzle przed chwilą, zapomniałem nagrywać. A teraz robimy pieczątki. Oczywiście.
Hello. I'm playing with this one.
Okay. And you like it?
Yes.
And who is best? Mama or Dada?
Mama and Dada.
But who is better? Dada or mama?
Dada and Mama.
Okay. No.
I finished the ladybug, Daddy.
Yes?
And I finished this. <gasps> Yes.
Będę miał ogólnie dzisiaj ciężki dzień, ponieważ Emilia w ogóle nie poszła spać po południu. Cały dzień była z Christine. Wróciły późno i Emilia już powiedziała, że jej się nie chce spać. Christine teraz poszła na jogę, a ja właśnie się zajmuję Emilią. Więc jeszcze pewnie chwilę się pobawimy. I dzisiaj będzie wczesne spanie. Przynajmniej.
Wait, it fell down.
It's fall down.
It's easy, Daddy. It's easy to drive. Whoa. Hello. I'm riding my bike.
Wow, nice try. You know how? Normalnie w takich sytuacjach gdzieś byśmy pewnie pojechali, wzięli Emilię na jakieś, nie wiem, wycieczkę czy coś innego, ale jak sami widzicie, pogoda jest naprawdę taka pod chmurką. Cały czas padało. Dosłownie przestało padać 10 minut temu, więc korzystamy z tego, że jeszcze jest jasno i po prostu bawimy się u góry. Why the scooter is going down?
Because it's gravity.
Gravity?
Yeah.
<laughs> Okay, that's true. No i przechodzimy do ostatniej fazy dzisiejszego wieczoru, <laughs> czyli malowanie farbkami.
Start.
You like it?
Yes.
Yeah? It's nice?
Lalu.
Which color is that?
Lalu.
Yellow. More yellow. More yellow. Yes, like that.
Lala.
And now on the paper. Wow.
I will make
Clean. If you want to change the color, you need to clean first. Yeah, okay.
Well, I didn't next.
Okay, and now which color?
I next the black.
Okay. More, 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 more. And try now.
Wow. Amazing.
Block, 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 block. I painting.
Dobra, ale chyba muszę ci przynieść inny pędzel, bo ten to jest taki strasznie. First clean.
Sorry, Daddy. Sorry. Sorry, Dad.
No i słuchajcie, my już kończymy nagrywanie, bo musimy iść na dół, muszę wykąpać Emilię i najprawdopodobniej ona pójdzie dzisiaj spać przed godziną 8, co naprawdę jest bardzo fajne dla mnie. I ja w tym momencie sobie zacznę w końcu jakiś film oglądać albo książkę jakąś czytać. W sumie mam kilka książek, które powinienem przeczytać. Więc zobaczymy. Dziękuję wam za oglądanie, dziękuję, że byliście z nami cały dzień. No i do zobaczenia za kilka dni w kolejnym odcinku. Pozdrawiamy z Filipin. Emi, say bye bye.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Papa.